Jakiś kolor pani preferuje?
Piękny budynek mamy do wynajęcia, mamy co robić, możemy zarabiać pieniądze, będzie świetnie, naprawdę.
Na budowie, jak to na budowie, nie zawsze wiadomo, gdzie co jest.
Witam serdecznie wszystkich Państwa na naszej, że tak się wyrażę, już dorocznej imprezie dla agentów. Jest to trzecia edycja, którą organizujemy wspólnie z firmą Eurobuild.
Brawo! Życzymy powodzenia tej inwestycji, a Państwu wszystkim dobrych, wysokich kontraktów. Ostatnia wkrętarka dzisiejszego wieczoru. Kto ją wylosuje? To już można wkręcać na dwie ręce.
A ma pan sposób jakiś fachowy, jak odróżnić prawa lewa?
Oczywiście. Prawa ręka to jest ta, niech pan to sobie raz na zawsze zapamięta. Jak się śpi na brzuchu, to od ściany. To jest prawa ręka.
No, impreza bardzo fajna, bardzo fajny taki innowacyjny pomysł. Myślę, że na rynku nikt takiego, takiego pomysłu jeszcze nie zrealizował. Zgodna z tematyką naszej branży tak naprawdę.
Zabawa jak zwykle z I V G, świetnie.
Można się bawić?